Nie wiem, czy im paliwo starczy.
Wow.
trzydzieści jeden jeden.
Nice, Mirek. Nice.
Będzie dobrze?
Tak, e, ra, raczej to już safe, raczej to jest safe, raczej to jest safe.
Oj, to ja jestem w dupie, bo mam jeden pięćdziesiąt teraz paliwa. A jeden sto osiem chyba da, czy nie da?
No to, y, to może dać.
P osiem.
Mi, nie, Mikeszek pięćdziesiąt jeden dwa, olej z Boss.
Wchodzisz, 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 wchodzisz.
Tak, będzie P dziesięć. P dziesięć będzie.
Jest, jest, jest.
Ma dziesięć, ale to tam nieważne. Tylko Mikeszek wszedł generalnie na tych oponach.
O kurczę.
trzydzieści jeden zero. Ym, Mirek rekord trzeci.
Dwie dychy.
No ja mam trzeci, to, to jest mój ulubiony sektor na tym torze, tak szczerze.
Tak, to jest top.
A to, to, to było dobre kółko.
E, na, największa strata to jest drugi sektor tutaj akurat.
No, bo to jest mój najmniej ulubiony <laughs> sektor.
Do ziemi, do ziemi, do, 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 do ziemi dwie i pół dychy tam straciłeś tak naprawdę i to jest cała strata.
Dobra, dobra, dobra.
Mikesz też jeden zero.
No, ale P siedem.
Dobra. Trudno.
P siedem.
Kurde, ale powiem ci, szkoda wyjścia na tą prostą długą. Tam widziałem, że stracił sporo, kurczę, a drugi sektor był dobry.
No.
Ten pierwszy czas ma cały czas.
Mikeszek był czwarty. Mikeszek był czwarty, to ja będę... Ja będę...
On siódmy, siódmy.
Siódmy, no.
Ale dobry. No i kurwa.
E, oj kurde. osiemnaście procent.
Jezus Maria, hamowali jak łby, nie?
Medy se palę teraz.
Co tu się podziało?
Widow bez skrzydła całego. Nawet D N F nie wiem. Co tam się stało z tym?
To? Nie, my wszyscy się zgnietliśmy. <laughs> O, pograne widzowie. Double match, co nie?
Tak.
Mikeszek poszedł.
Mhm, okej, okej. Tak, e, nie ma, nie ma, nie ma koła.
Bez koła chyba.
Nie, ma. Żyje.
Nie, o, bez skrzydła całego, bez skrzydła całego jest. Dobra.
No, to może ja nawet Medsoft spróbuję, wiesz?
A, no albo Medsoft, no zobaczymy jeszcze, czy będą jakieś safety cary. E, natomiast e, straciliśmy sofciarza jednego. Jest git.
Okay, the end incident on track
Bez tyłu.
Ale nie, jakoś tak dziwnie dobrze się jedzie z tym Demedem X D.
resulting in debris. We should have pit marshals and those clear enough in time, and there are no plans for a safety car right now.
W ogóle nie używaj za dużo E R S-u, chyba że będziesz tracić D R S, Mirek.
Szardek full spin.
Okej, okej.
Ale ten Kacbak zlaguje.
Okej, napiszę.
Lekko.
Pompuję.
Okay, focus. We need to stay on form.
O, nie pali, nie pali, nie pali. Nie pali. Pali teraz, teraz. Przestał.
A macie tam spokój w miarę?
No jest w miarę spokój, tylko Mirek nie ma D R S-u przez walkę z Catbaxem i się zrobił train.
Będziemy undercutować, nie ma innego wyjścia.
Trzeba, trzeba. Myślę, że nawet dwunaste kółko, jedenaste, coś takiego. Kurde, nie. Zaraz chyba napiszę do inżyniera McLarena, żeby Skiat trzeba wyprzedzić.
Rurek się zwie.
No wiem, wiem.
Come on, you can win that place back.
O, mruga. Ten Catbox mruga, naprawdę.
Tak, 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 tak. Nie ma R S-u.
Serio? Tak szybko?
To jest lipa strasznie, jeszcze trochę weaving zrobił. Taki.
Car ahead is a second a lap.
Wypal teraz tak do trzydziestu procent na prostej.
Wiem.
Pali skiadr. Przestał? Chyba nie musisz palić.
Okay, we can take you this lap.
Box, box, box.
Right, come in at the end of this lap.
Jak tam Mikesz z R S-em stoi?
Mikeszek sześćdziesiąt procent R S U.
Go, go now. Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Oj. trzydzieści pięć sześć jest, no.
On będzie mieć mniej R S U od ciebie prawdopodobnie. Hardy zakłada.
Jelo, y, ten.
Gap to car in front is sixteen point seven seconds.
Fiole, Boże, fioletowy pier... trzeci.
Tak, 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 potwierdzam. Nice.
Wysłowić się nie mogę.
Spoko, spoko, luz, luz, luz.
trzy procent na tym kółku, także chillowo. A Skiadr zbliża się, Ryszard powoli wypada z D R S-u. Skiadr się zbliża w ten D R S.
Nie no, Kacbax, po co? Ten mnie atakuje na ślimaku. Przecież my powinniśmy teraz gonić.
Manage your tyres.
Jesteśmy za Ryszardem.
Świetnie, świetnie, świetnie.
Tylko Zind jest przed nami niestety.
Ziemia jest jakieś cztery sekundy przed wami ogólnie. Defenduje się.
Kacbax trójka, Jawor. Zind nie zjeżdża niestety.
Okej, okej.
Kurczę. Yellow flag. Hebe.
Hebe, hebe, hebe z tyłu. No damage.
Niestety, kurde, przez Zinta mi Ryszard odjeżdża.
Trzeba będzie go walnąć na D R S-ie i od razu i przycisnąć sporo. Zintował.
Kurde, ja cały czas trzydzieści pięć pięć walę, co kółko. Fajnie.
No te, te hardy są bardzo powtarzalne, medy zresztą też.
Softy spadają szybko.
Prawda.
Można odrobić trzy sekundy na jednym, na drugim dwie i później już po jednym jak się.
W jednych kółkach to w ogóle nie nadrabiasz do starych hardów. A oni próbują jechać. Czołówka próbuje jechać.
Nice move. Good job.
E, na softy.
Ja też jadę med soft, mam na razie czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy procent.
Ale szczerze, no to jak zanurkował ziemia, to jestem pod wrażeniem. Naprawdę.
Jakoś tarki złapałem, straciłem sześćdziesiąt jeden.
Our gap to the car in front is two point zero seconds.
Okej. Klapek spada na czwarte miejsce. Nie ma opon już. Pa Pankej siedemdziesiąt procent. I nie ma D R S-u Pankej. Klapek box. Za wcześnie to jest na softy, za wcześnie nie dojedzie. Będzie miał tragiczne tempo na koniec.
Twardy możesz założyć.
Nie, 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 no softy. To bez sensu. Zdziwię się, jak to zrobi. W sumie kuna tam jest nieźle.
Wiesz co, nie wiem, czy on w ogóle dojedzie na to.
Softy, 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 softy.
O kurde.
Dojedzie.
Nie dojedzie.
Oj, oj, miał problem. Ciężko.
Ryszard Kara.
To jest Mirek. Okej, okej. Jeszcze kara, tak jest.
Będzie przed klapkiem, zarobiście Ryszard.
Wiem, bo jechałem za tą strefą na Matasa.
Tu się teraz rzeź zaczyna.
Jesteś przed parówą.
Leży Racy.
Okej, okej. Nice, jeden z głowy. Już. Zinc box na softy. E, box jest dla Piotrek.
Mam Dickensa na softach na dupie teraz.
Przytrzymaj go, przytrzymaj. Postaraj się przytrzymać.
Gazbaś box.
Okej. Szardek jest bez D R S-u.
Co on mnie objechał normalnie jak chciał.
No siedemdziesiąt pięć zaraz będziesz mieć. Trzeba już zjechać, bo może pęknąć. Zaraz.
O.
E, Skiadr jeszcze nie spitował tylko. On będzie w najlepszej sytuacji na koniec, to be honest.
A wszyscy wyjechali za wami, Mirek?
Nie, nie, nie.
Nie, Niok, Klapek, Demano wyjechali przed. Paruwa pali. Ja do boksu. No nie, nikt już nie ma R S-ów praktycznie. I masz blokadę w postaci dwóch hardowców za sobą, więc jest git. Ziemia w tym momencie nie istnieje względem softu.
Uważaj, Skiadu jeszcze z tyłu.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after our tyres. We won't be making another pit stop.
Adi.
Gap to teammate behind is thirty-six point eight seconds.
Okej, teraz się trzeba utrzymywać. Z tyłu jest spokój. E, blokuje troszeczkę też cutbacks. E, więc na to trzeba liczyć. Ziemia jest pożerany na pewno.
No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good.
Lapek chyba tu dojedzie po tych oponach. Ma siedemdziesiąt pięć już, aha.
Chyba.
Puszczać do końca.
Jest! Nie! dwadzieścia jeden tysięcy!
Jest! Czy jest? Kurczę!
Kurde.
Jak, jak?
Ajajaj!
Myślałem, że przeskoczyłem drzewo.
Tak blisko, tak blisko.
Ile zabrakło?
dwadzieścia jeden tysięcy do P
dwadzieścia jeden tysięcy.
I które miejsce? Ojej.
P dziewięć.
Finalnie.
Kurde, szkoda.
Ale i tak dobrze są punkty, tak szczerze, bo strategia nie była optymalna.
Przynajmniej są
Przynajmniej są punkty, no dokładnie.